Czy ktoś by chciał do porządku obrad?
Jest pytanie trochę w sprawie porządku, panie przewodniczący.
Tak.
Można? Panie przewodniczący, ja mam poważną wątpliwość takiej natury prawnej i zarazem pytanie. Uchwała w sprawie zmiany uchwały, którą podejmowaliśmy na poprzedniej sesji, dotycząca ustalenia diet radnych powiatu, zmieniała uchwałę z 2007 roku.
2002 7.
W związku z powyższym no, mamy do czynienia z błędem dosyć poważnym, bo w międzyczasie ta uchwała była już wycofana z obiegu. To zarząd... Wiecie Państwo, czy nie?
Nie wiem, o co panu chodzi.
Po prostu dokonaliśmy zmian na poprzedniej sesji w uchwale, która została wycofana i nie funkcjonuje w obrocie prawnym. Uchwała, którą zmieniliśmy, została wycofana uchwałą z 24 lutego 2009 roku, gdzie w paragrafie trzecim jest napisane: tracą moc uchwały Rady Powiatu w Lesku nr 4 przez 2002 przez 007 i od tego czasu były jeszcze dwie uchwały, to znaczy ta i następna, które zmieniały uchwały. Żeby powiedzieć precyzyjnie, na poprzedniej sesji dokonaliśmy zmian w uchwale, która nie istnieje.
Zmiany.
I teraz moje pytanie brzmi.
No nie za bardzo, bo...
Tak, ja już tłumaczę, panie przewodniczący, bo może zbyt chaotycznie. Na poprzedniej sesji uchwałą numer 29173 przez 2010 z 29 stycznia 2013 roku zmieniliśmy uchwałę numer 4 przez 2002 przez 07 z dnia 15 marca 2007 roku dotyczącą ustalenia diet radnych powiatu. Ta uchwała, którą zmienialiśmy, nie funkcjonuje w obrocie prawnym od 4 lat. Czyli jest...
No ale nie za bardzo, bo w 2007 roku była zmiana diet, nie?
Tak, tak, tak.
Jeżeli zmieniliśmy, czyli ona obowiązywała do tej uchwały, którą...
Nie, panie przewodniczący, uchwała, która została podjęta w 2007 roku i którą zmienialiśmy na poprzedniej sesji, utraciła swoją moc 24 lutego 2009 roku, ponieważ przyjęta została w całości nowa uchwała w tej dacie, zmieniająca stawki diet.
Tak, no.
I w paragrafie trzecim tej uchwały z 2009 roku, w paragrafie trzecim jest napisane: traci moc uchwała Rady Powiatu w Lesku nr 4 przez 2002 przez 07 z 15 marca 2007 roku. W związku z powyższym dokonaliśmy zmian w uchwale, która nie istnieje w obrocie prawnym.
Mhm. Bo powinna być z 2009 roku.
2009, później jeszcze dalej, żeby nie gmatwać, to jest z 29 lutego.
A później jeszcze 29 grudnia 2009 roku jest przyjęta kolejna uchwała dotycząca diet, która była dotychczas obowiązująca. Nie wiem, czy tłumaczę jasno.
Rozumiem.
I teraz moje pytanie jest takie. My zaproponowaliśmy projekt uchwały i w tym projekcie uchwały zapisaliśmy, że tracą moc uchwały Rady Powiatu w Lesku z grudnia 2009 roku, czyli ostatnia dotycząca diet, i z 29 grudnia i z 29 stycznia 2013 roku ta, którą podejmowaliśmy na ostatniej sesji. Teraz jest pytanie, no bo nadzór prawny zakwestionuje na pewno tą uchwałę, którą podejmowaliśmy na poprzedniej sesji. W ramach nadzoru prawnego uchylą, no bo nie możemy zmieniać uchwały, która nie funkcjonuje w obrocie prawnym. Jest pytanie, czy powinna się w dzisiejszym porządku sesji znaleźć także odrębna uchwała unieważniająca tą, którą podejmowaliśmy na poprzedniej sesji, czy też wystarczy zapis, że tracą moc. Tutaj tego nie jestem w stanie rozstrzygnąć, to by trzeba było skonsultować z nadzorem prawnym. Żebyśmy znowu nie brnęli w jakieś ślepe uliczki. Nie wiem.
Panie sekretarzu, pomoże pan coś?
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. No faktycznie tam był taki błąd pisarski, że tak powiem, ponieważ wkradł się właśnie ten błąd, że zmienia się uchwałę, dokonuje się zmiany w uchwale z 2007 roku, której treść była odnośnie stawek identyczna jak uchwała z 2009 roku, może inaczej. Uchwała z 2007 roku została zmieniona uchwałą z 24
Lutego.
lutego 2009.
2009.
Natomiast później i w tej uchwale była jednolita treść uchwały o dietach. Następnie uchwała z 24 lutego została zmieniona, została uchylona i obowiązywała uchwała z 29 grudnia 2009. I ta uchwała jest obowiązująca, obowiązuje do dnia dzisiejszego. I w tej uchwale należało zmienić wysokość stawek, ale stawki z 2007 nie różniły się nic,
Tak.
Od 2009.
nie były inne.
Tak, panie sekretarzu, ale uchwała została wycofana. Traci moc. Straciła moc 4 lata temu.
No tak trzeba tego powiedzieć, że ona po prostu była uchylona już późniejszą uchwałą.
To był błąd pisarski.
No ale teraz, no błąd był ewidentnie, tu się zgadzamy, tylko teraz, żeby nie brnąć, być może warto by było wykonać, nie wiem, 5 minut przerwy i wykonać telefon do nadzoru prawnego, czy ma się pojawić na dzisiejszej sesji odrębna uchwała unieważniająca tą uchwałę z poprzedniej sesji, czy też nie.
Do dnia dzisiejszego Wydział Prawny nam nic
No ale Wydział Prawny ma 30 dni na to i...
nie sygnalizował. Znaczy no, ma 30 dni.
No ale sami wiemy, że popełniliśmy tutaj błąd, no.
No jest, błąd jest, dlatego że nie dotyczy tej uchwały, prawda? Bo ona już, zmiana została dokonana w uchwale, która już została wycofana.
Nie funkcjonuje. Której nie ma. Mhm.
No jest kwestia uzgodnienia, to może faktycznie, panie przewodniczący, z 5 minut przerwy, żeby sobie tutaj ustalić.
Ja myślę, że będzie jeszcze sesja do końca lutego, nie ma potrzeby takiej procedury wprowadzać.
No nie, panie starosto, bo zarząd przygotowuje projekty uchwał, my je głosujemy, bierzemy za nie współodpowiedzialność i po części też współośmieszamy się. Dlatego, żeby nie brnąć w ten korkociąg,
Dyskutujemy w tej chwili o porządku obrad. Pan wnioskuje o wniesienie, wprowadzenie do porządku obrad uchwały.
proszę pana przewodniczącego o to, żeby sprawdził, jak wygląda to z formalnego i prawnego punktu widzenia.
Czy pan wnosi wniosek o zmianę
Ale pan jest
Czy pan prowadzi
porządku obrad?
pan jest przewodniczącym Rady, czy jest
obrady sesji, panie starosto?
Ale czy pan wnosi wniosek
ekspertem?
Czy pan jest przewodniczącym rady?
formalny? Zadaję panu pytanie. Czy pan wnosi wniosek o zmianę porządku obrad?
Ja zadaję panu przewodniczącemu pytanie natury formalnej i prawnej.
Nie, spokojnie, spokojnie. Panie sekretarzu, co pan proponuje?
No, w tym stanie no jest błąd formalny odnośnie, bo zmiana została dokonana w uchwale, która została wycofana.
Prawda? Nie brniemy dalej w ten błąd.
W związku z tym w tej chwili dla porządku prawnego należałoby no, uchylić tą własną uchwałę i w
No nie, bo to...
No i teraz jest pytanie, właśnie panie przewodniczący, czy nie można by było skontaktować się z Wydziałem Prawnym?
ten czas i podjąć następną.
To jest 5 minut przerwy i tam zadecydują, czy uchylić tą uchwałę, czy następną zapisem.
Nie, ja myślę tutaj, panie radny, że z Wydziałem Prawnym nie ma po co się kontaktować, bo to jest po prostu, no jest błąd. Należałoby by to zostawić.
No tylko żeby nie brnąć dalej w tym kierunku i żebyśmy nie firmowali pomyłek.
W ten sposób jego zrobić celowo, żeby
Chwileczkę, co będzie dalej, jeżeli zmieniamy uchwałę z 20, tą uchwałę dzisiejszą, zmieniamy uchwałę z 29 grudnia 2009 roku. Co się stanie?
Nie, dajcie dokończyć Dlatego spokojnie.
Nie, nie, nie. Uchwała z 29 grudnia jest w obrocie prawnym.
Tak.
Tu jest wszystko ok.
To nie, ja rozumiem tylko z minuty jak Pan
Tu jest wszystko ok.
Panie bo brniemy w bałagan, a można to przeciąć i uporządkować raz.
wnioskuje uchwałę ten, a to...
Można to zrobić na tej sesji, można to zrobić też, bo jeszcze 30 dni nadzór ma. Można na kolejnej sesji. Kwestia już decyzji Rady. Dlatego, że uchwała poszła do nadzoru.
Zostawiamy w takim stanie, jaki jest i najwyżej
Znaczy,
dosłownie temat.
ja tylko jeszcze w tym zakresie tutaj, co będzie i znowu się ośmieszymy prawdopodobnie, kiedy będziemy dzisiaj głosować uchwałę w sprawie ustalenia diet radnych, powołując się na uchwałę, która będzie miała błąd prawny poprzedni. Czyli kolejny raz będziemy mieli bubel prawny i ten dzisiejszy, i tamten
Nie.
Nie, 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 nie,
sugeruje.
Nie, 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 panie radny.
panie radny, nie, bo ta uchwała, ale ta uchwała
Powołujemy się na uchwałę, która
Nie, nie, nie.
jest,
z 29 grudnia, tak, ale ta
tego jest aktualna.
Tak, ale...
z stycznia tego roku.
Czas okaże swoje. Dobrze.
Nie, bo do...
Dzisiaj nie ma żadnego błędu. Jest zmiana uchwały obowiązującej z 29 grudnia 2009.
Tak, to jest dobre.
Obowiązująca jest ta z poprzedniej sesji.
Proszę?
Obowiązująca jest ta z poprzedniej sesji.
Jeszcze nie.
Jeżeli już tak dochodzimy.
Nie, nie, no to ta...
No jak? No podjęliśmy głosowanie, nie? Na uchwałę.
Ona jest uchwalona,
Dobrze, dobrze, panowie, bo
No jak?
poszła do nadzoru.
już zaczyna nam robić bałagan.
Ona jeszcze nie jest obowiązująca.
Ale jeden telefon do Wydziału Prawnego rozwiąże nam problem.
Ale to nam nic nie da. Jeżeli nam uchylą, wtedy będziemy się zastanawiać powiemy, powołujemy się na uchwałę.
Ale seriami, żeby nam nie uchylali seriami.
Proszę bardzo, to jest za przyjęcie porządku obrad. To jest za przyjęcie porządku obrad.